Witam w drugiej części poradnika ze światem karpia. Pierwszą część zakończyliśmy w sklepie u Bartka Beredy w Warszawskim Centrum Karpiowym. Zakończyliśmy pokazem, jak zbudować prosty, szybko zbudować prosty, skuteczny przypon Blue Out. Pokazywał Bartek, ja pokazywałem innowacyjny klips Hit and Run oraz jak zbudować na bazie materiału Silk Ray pierwszy w pełni bezpieczny zestaw. Dziś pokażemy w praktyce, jak to wszystko ze sobą dowiązać i czemu to służy i czemu takie wymyślne, a nie proste jak zwykle. Nie jest proste jak zwykle, dlatego że jesteśmy na dosyć trudnej wodzie, na Żelechowie, na ekofarmie. Woda być może, jeśli chodzi o populację ryb, nie jest skomplikowana i nie ma większego problemu ze złowieniem ryby. Natomiast problem pojawia się w momencie, gdy mamy dużą rybę, holujemy duże ryby. Ze względu na rozległe pola racicznic zastosowaliśmy ekstremalnie wytrzymałe materiały do zestawu. Pierwsze żyłka Control, żyłka, która cechuje się dwiema sprzecznymi właściwościami w zasadzie, brakiem rozciągliwości, a jednocześnie wytrzymałość na ścieranie i miękkość.
To są cechy żyłki, które powodują, że żyłka ta jest w ostatnim czasie bardzo popularna i bardzo uniwersalna zarazem, bo i do rzutów, i do wywózki. Do żyłki dowiązany został materiał strzałowy. Materiał strzałowy, długi przypon na ponad dwie długości wędziska z materiału Shield. Jest to jedyny, jaki zdecydowałem się tutaj zastosować. Dlaczego materiał mono na pola racicznic? Dlaczego Shield? Dlaczego Shield? Pokażę za chwilę przy użyciu noża ratowniczego. Dlaczego materiał Shield i pokażę jej wytrzymałość na ścieranie tego materiału. Dlaczego materiał mono? Dlatego, że właśnie przez tą częściową ścieralność zestaw ma szansę dotrwać do końca holu. Pokażemy też w miarę ścierania, jak ten materiał się zachowuje, jeśli chodzi o sprawy wytrzymałościowe. Plecionka, każda strzałówka na takim polu racicznic, ona momentalnie pęka jak za przecięciem właśnie takiego noża. Większość strzałówek typu plecionka na takich wodach się nie sprawdza. Mają one inne zastosowanie, między innymi do dużych połaci roślinności, gdzie one ładnie przecinają to. Natomiast twarde zaczepy i pola racicznic tylko i wyłącznie polecam materiał mono w połączeniu z liderami, ale o tym za chwilę. Dlaczego żółw? No, na żółwia długo czekaliśmy wszyscy, prawie 2 lata, po różnych perypetiach firmy PB Products. W końcu ten materiał do nas przyjechał, świeżutki sprzed kilku dni. Dlatego warto go stosować. To jest drugi powód, dlaczego warto go stosować, bo jest to materiał zrobiony u producenta bezpośrednio na rynek polski, bezpośrednio dla polskich karpiarzy. Zresztą materiał ten troszkę przeciwnie, ma trochę żyłki kontrol, a trochę cech przeciwnych. Otóż materiał ten jest naprawdę rozciągliwym, bardzo mocnym, niemalże jak guma mocy materiałem. Zresztą w takim krótkim odcinku widać, że on się rozciąga, ale jednak jest to kontrolowane rozciąganie. Jest nieprawdopodobnie wytrzymały na ścieranie i nieprawdopodobnie miękki. Połączenie tych trzech cech w jedno spowodowało, że jest on na swój sposób wyjątkowy, w zasadzie poza zasięgiem konkurencji.
O dbałości w produkcji, w reżimie technologicznym tego materiału świadczy chociażby sposób nawinięcia tego materiału. Tu jest, w tym nawinięciu jest zwój ułożony za zwojem. To nie jest jakoś tam krzyżowo związane, to jest po prostu tak perfekcyjnie i z taką dużą dbałością nawinięty materiał już na etapie produkcji na szpulach. Kolejnym elementem jest lider, znany nam z pierwszej części poradnika u Bartka. Pokazywałem, jak ten hit and run zrobić. On sobie tutaj fajnie jeździ, tak? A zastosujemy dlatego z materiałem Silk Ray, gdyż ten materiał jest troszkę inny niż plecionki. On jest gęściej spleciony. To jest w zasadzie taki leadcore bez lidu, czyli szybko tonący materiał, trzymający się dna, przylegający szybko do dna, tam gdzie zostanie rzucony, tam szybko opada. A poza tym, no biorąc pod uwagę, że jednak może się zdarzyć zerwanie ryby, uwolni tą rybę. Czyli on sobie, tak jak pokazywaliśmy, zjedzie cały tylko z przyponem, ryba odzyska wolność jedynie z ewentualnie wbitym hakiem z krótkim przyponem. Na sam koniec zestawu użyjemy też innowacyjnego materiału firmy PB. Jest to plecionka w otulinie Stiff Green Hornet, czyli zielony szerszeń. Plecionka w grupie plecionek wydawałoby się, gdzie już wszystko zostało w PB pokazane i w miękkiej otulinie, i w sztywnej, ta jest w bardzo sztywnej otulinie, dodatkowo bardzo mocnej otulinie i śliskiej, która prześliźnie się w tym pierwszym momencie przez te małże nie ścięta. Jest to materiał, który daje największe szanse jako przypon na uratowanie ryby w tym pierwszym momencie brania. Green Hornet dostępny jest w dwóch średnicach, 15 lbsów i 25 lbsów. Zastosujemy tą grubszą. Wiadomo, warunki są ekstremalnie ciężkie. Będziemy mieć duże szanse. Przypon gotowy, prosty, z dowiązanym haczykiem typu long shank, takim jak robił Bartek Bereda, Blue Out z oczkiem, ze zwykłym włosem. Mam już w piórniku przygotowany na tę okoliczność. Plecionka, jako jedna z nielicznych w tej grupie plecionek, w otulinie jest niemalże okrągła, gęsto spleciona, jest troszkę sztywniejsza, ale za to ma swoje dodatkowe właściwości, zyskuje za to dodatkowe swoje właściwości wytrzymałościowe, a w tym przypadku i w przypadku tego zbiornika zależy nam głównie na wytrzymałości. Do całości brakuje ciężarek do klipsa 150 gram i to wystarczy, odległości nie są dalekie, aczkolwiek musi to szybko dociążać, będziemy łowić z drugiej strony wału usypanego na tej żwirowni podczas wybierania. Za tym wałem już miałem w nocy dwie ryby. Jarek wyjął w nocy też dwie ryby, to tak nawiązując do tego materiału. Także jest i rybnie, a pogoda nie sprzyja, łamie się, był i deszcz, jest bardzo zimno, pomimo tego, że jest słońce, to wiatr jest nieprzyjemny, woda się ciągle schładza. To jeśli chodzi o warunki pogodowe. Natomiast jeśli chodzi o technikę, zabieram się do wiązania. Przerwa na kawę. Zawiążemy węzłem zalecanym przez producenta tego materiału Silk Ray, czyli dwa razy kółeczko i potem zwykle tak jak to się robi, o, 5 obrotów i dwa razy przejazd przez powstałe oczka. Jeżeli kamerzyście wystarczy siły i ochoty, to na koniec damy taki gratis, czyli pokażę, jak już poradnik, to radzić do końca, jak zawiązać węzeł pętelkowy, bo tego nikt poprawnie do dzisiaj nie pokazał przy kamerze, ani nie zilustrował zdjęciami. I drugi węzeł kalifornijski, jak dowiązać bardzo sztywny materiał do elementu metalowego. Węzeł kalifornijski, który pokażę, jest to węzeł, który zdobył nagrodę na targach w Kalifornii i stąd jego nazwa. Nie produkt, nie jakiś patent do łowienia ryb, tylko węzeł zdobył nagrodę targów. Także z tego powodu warto go pokazać, myślę, po raz pierwszy, bo po raz pierwszy przedpremierowy pokaz miał na filmie Ebro. Film Ebro się nie ukazał, a myślę, że tutaj mamy doskonałą okazję, żeby pokazać i jeszcze raz przybliżyć przy okazji takiego poradnika, żeby on nie był banalną szkółką, ale żeby coś z niego wynieść dla siebie. W międzyczasie zawiązałem Silkreya. Tak, przypon, który gdzieś też rzuciłem, ale w tym chaosie jest jakaś metoda, który też mamy. Mamy i Green Horneta, którego uda nam się za chwilę naciągnąć na szybko złączkę. Bardzo mocne szybko złączki, nie odbijające refleksów słonecznych. To jest czarny mat. O, i na to sobie właśnie tutaj jeździ tym hit and run. Po zerwaniu sobie całe to wyjeżdża, to już pokazywaliśmy. Wszystko jest. Wjeżdża sobie na krętlik. I co? I ciężarek. I w zasadzie mamy zestaw przygotowany do zamocowania skutecznej przynęty. Skutecznej dlatego, że już kilka ryb było na tą przynętę na tym zbiorniku. Zastosujemy to, co się sprawdziło, czyli Scopex Cream pod spód na górę, pływaczka Mulberry i kilka kulek Scopex Cream do PV-ki i wrzucamy w łowisko. Zakładamy ją, zapolujemy na grubego zwierza. Cały zestaw na tą wodę przygotowany. Spróbujemy z rzutu, bo miejsce znamy. Mamy zaznaczoną odległość. Spróbujemy, ciężarek nie jest duży, 150 gram. Daleko nie rzucamy. Ok. Akurat spadło nam za garba. Jeszcze sobie opada, czyli tam, gdzie chcieliśmy. O, a Jarek nam już rzuca kulki. Wiemy dokładnie, gdzie jest to stanowisko. <laughs> Z cyplu drugiego Jarek nam donęca jeszcze punktowo kulkami. I to wszystko. W tych warunkach, gdzie mamy stanowiska wokół cypla, sprawdza się doskonale nowoczesna konstrukcja innowacyjnego rozwiązania. Mechanika Wadeze sprawdza się tutaj doskonale, bo można w dowolnym momencie, w dowolnym kierunku zarzucić zestaw. Jeszcze tylko wolny bieg. No i niech zapiszczy, ale tak ciągle i bez przerwy. Tak, czekamy na rybę.